TBS ogłasza przetarg na realizację 200 mieszkań na wrocławskim Brochowie. 200 lokali mieszkalnych, z tego 141 do dyspozycji spółki i 59 do dyspozycji gminy. To 10 tysięcy metrów kwadratowych lokali mieszkalnych, ponad 2000 metrów kwadratowych lokali usługowych. To funkcje społeczne, takie jak Miejska Biblioteka Publiczna, siedziba Rady Osiedla Brochów, przedszkole pięciooddziałowe, Zielone Patio czy plac zabaw.
W parterze budynku będą lokale usługowe, w części podziemnej będą garaże na 161 miejsc stanowiskowych. Inwestycja na Brochowie posiada standardy zielonego budynku. Budynek na Mościckiego również będzie posiadał instalację fotowoltaiczną. Cała przestrzeń zostanie dopełniona przebudową układu drogowego ulicy Mościckiego, Semaforowej, Pakistańskiej i Wietnamskiej. Wykonane zostaną instalacje MKT, oświetlenia, przebudowane chodniki i cały układ drogowy. Na skwerze, który zostanie również zagospodarowany, powstaną urządzenia siłowni zewnętrznej.
Termin realizacji to 22 miesiące od daty podpisania umowy z wykonawcą.